Z poprzedniego filmu wiemy, czym są fake newsy, dlaczego tak szybko się rozchodzą. Czas pomówić o innych niebezpieczeństwach z nimi związanych i tym, jak sobie z nimi radzić. Podstawowym i najbardziej przerażającym zagrożeniem związanym z fake newsami jest ich wpływ w skali makro. Mówimy o narzędziu, które pozwala dokonywać masowej manipulacji w ramach określonych obszarów tematycznych, wypaczać opinię publiczną wobec nich. Sprawnie poprowadzona kampania w mediach społecznościowych może wydatnie ocieplić lub oczernić wizerunek konkretnej osoby. Na przykład polityka. Mogę iść w swojej analizie dalej, ale sami zdajecie sobie sprawę z tego, jak boleśnie może się to odbić na procesach demokratycznych we właściwie każdym kraju na świecie. Szczególnie, że za pomocą takich narzędzi jak boty można organizować takie kampanie na naprawdę znaczącą skalę. Warto zaznaczyć, że szkody wywoływane przez fake newsy mogą występować w wielu wymiarach, na przykład osobistym czy biznesowym. Kolejny problem z fake newsami polega na wykorzystaniu tego pojęcia do prób zdyskredytowania wypowiedzi oponentów w dyskusji. Oczywiście, jeśli ktoś faktycznie posługuje się nieprawdziwymi informacjami, należy zwrócić na to uwagę. Jednak niektórzy mogą cynicznie wykorzystywać to pojęcie do prób manipulacji polegającej na zarzucaniu innym dezinformacji. Brzmi to utopijnie, ale jest stosowaną praktyką. Szczerze mówiąc, wyjątkowo szkodliwą, ponieważ dewaluuje znaczenie i pojęcie fake newsów, co może skutkować bagatelizacją zagrożeń, które generują. Jak walczyć z fake newsami? Piętnujmy je. Warto wskazywać, że dane medium czy portal generuje je lub powiela. Dodatkowo możemy skorzystać z portali fact-checkingowych, które sprawdzają prawdziwość pojawiających się w przestrzeni publicznej wypowiedzi. Demagog.pl, jeden z najbardziej znanych portali tego typu, prowadzi swoją analizę w czterech krokach. Po pierwsze, prowadzi ocenę wypowiedzi pod kątem tego, czy zawiera zawartość merytoryczną. Jeśli tak, nadaje się ona do dalszego sprawdzenia. Nie da się ocenić wiarygodności opinii wartościujących czy obietnic na przyszłość. Oczywiście można dyskutować na temat ich wiarygodności, niemniej nie jest możliwe sprawdzenie, czy są one prawdą czy fałszem w momencie ich wygłaszania. Sprawdzenie zawartości merytorycznej w wiarygodnych źródłach. Po sprawdzeniu ocenianych informacji zostaje przydzielona im jedna z pięciu kategorii. Wskażę je, ponieważ ich typologia w bardzo wyraźny sposób obrazuje różnorodność fake newsów w zakresie poziomu i sposobu dezinformacji w nich zawartej. Po pierwsze, jest to prawda. Po drugie, częściowy fałsz, rozumiany jako informacja, która zawiera połączenie danych prawdziwych z fałszywymi. Obecność nieprawdziwej informacji nie powoduje jednak, że teza zawarta w weryfikowanym stwierdzeniu zostaje wypaczona lub przeinaczona. Po trzecie, jest to fałsz. Po czwarte, manipulacja rozumiana jako pominięcie ważnego kontekstu, wykorzystanie poprawnych danych lub do przedstawienia fałszywych wniosków, wybiórcze wykorzystanie danych pasujących do tezy, czyli cherry picking, używanie danych nieporównywalnych w celu uzyskania efektu podobieństwa lub kontrastu, wyolbrzymienie swoich dokonań lub i umniejszenie roli adwersarza, poza merytoryczne sposoby argumentowania. I po piąte, nieweryfikowalny.
Czyli takie informacje, które są niemożliwe do weryfikacji w żadnym dostępnym źródle. Praktyki stosowane przez portale fact-checkingowe mogą być wykorzystywane przez Was do tego, jak poruszać się w świecie zdigitalizowanych informacji. Ponadto jeszcze raz zachęcam do korzystania z portali tego typu. Mogą one Wam wymiernie pomóc weryfikować prawdziwość informacji, które odbieracie. Czy istnieją systemowe sposoby walki z fake newsami? Komisja Europejska proponuje w tym zakresie działania oparte na czterech filarach. Po pierwsze transparentności, po drugie edukacji z zakresu korzystania z mediów i informacji, po trzecie wzmacniania pozycji użytkowników i dziennikarzy, a także po czwarte różnorodności i trwałości europejskiego ekosystemu mediów informacyjnych. Jak widać, ogromna odpowiedzialność w tym zakresie spoczywa na władzy publicznej. Musi ona stworzyć odpowiednie warunki do walki z dezinformacją, a także efektywnie ją egzekwować. Być może w tym celu potrzebna będzie regulacja statusu globalnych cyfrowych gigantów i wymuszenie na nich aktywnego zwalczania nieprawdziwych informacji. Odpowiedzialność spoczywa także na nas. Weryfikujmy informacje, nie powielajmy nieprawdziwych, a kiedy zauważymy fake newsa, zaznaczmy to. Inaczej będzie bardzo łatwo na nim manipulować, a tego wolelibyśmy uniknąć.